I moje role to są między innymi zagram na pewno wróżkę, zagram y, kapturka y, i też y, właśnie to chcę na, na sam koniec powiedzieć, że
Kurwa, taki kapturek z tą brodą twoją.
na, na sam, słuchajcie, na sam koniec co wam powiem, to jest mega ciekawe i, i pewnie będę musiał uciekać, to w Jastarni dzwoniłem do mojej mamy i mówiłem, że tam no ogólnie część osób brała jakieś narkotyki.
Mhm.
Było, było na kamerce wszystko, no ja tam akurat, że tak powiem, jestem czysty i, <laughs> i mama mówi, no tam tylko tam nic nie bierz, tam ten. Mówię, mamo, jest fajnie, idziemy zaraz na melanż. No i dobra, i zjechałem z tej Jastarni, jest godzina trzynasta w południe, ja w salonie ćwiczę fragment, w którym leci muzyka. Szczotka, pasta, będzie przygoda, ta la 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 la, kubek dynamitu. Jest taki, jest taki utwór gdzieś, nie? Szczotka, pasta, kubek dynamitu, tam ta przygoda, ta la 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 la.
Okej.
I ja przy tym przez dwie minuty yy, w stroju krasnala myję sobie zęby i pachy przy tej piosence. I moja matka wchodzi do salonu, <laughs> gdzie dzień, gdzie dobę wcześniej jej tłumaczyłem, że są narkotyki. Matka się martwiła i wchodzi, a ja tańczę przy tym utworze, nie mówiąc jej, czym się będę zajmował, rozumiesz? Jeszcze tylko mówię, mamo, siadaj, zaraz będzie pizza z fetą. Zamówiłem pizzę z fetą, nie? No. I potem jeszcze w roli było, że jestem oczami i mówię, o, co za kreski, jak kaplica sykstyńska, nie wiem. Wiesz, co moja matka sobie pomyślała? Zadzwoniła, wzięła telefon i zadzwoniła do ojca. No. Jeszcze jak dodałem o tych kreskach, to moja matka zadzwoniła do mojego ojca, nie? Myślała, że coś jest nie tak, że jestem po narkotykach, no.
O kurwa.
I potem jej powiedziałem, czym się będę zajmował, nie? No, to tak na koniec.
Powinieneś być.
No. <laughs>